O kurde!
Tak.
Mocne słowa, mocne słowa.
Ej,
No właśnie, no właśnie.
O Boże. Dobra. Eee,
Kurwa, czerwony poziom zagrożenia.
mamy trzech zakładników jeszcze? Chyba tak, nie?
Dobra.
Dobra, dawaj to żądanie, no co się będziesz...
Eee, brak helikoptera na całej długości pościgu za jednego.
Za, za jednego, za cały pościg jeden.
Tak.
O Jezu.
No.
Tak, ale za...
No te dziesięć minut, no rany bościu.
No, za dziesięć minut.
No.
Brak helikoptera.
Mogę dać na sześćset sekund.
Nie, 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 nie.
Nie.
Czemu?
A czemu tak?
Przecież to tyle samo.
Dobra, niech ci będzie, niech ci będzie, niech ci będzie, kurwa.
Ola, kurwa, ty to z matmy nie wiem ile miałaś.
Oj, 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 drogie panie, drogie panie.
Chyba dwa.
Dobrze, na sześćset sekund zgadzamy się. Wychodzi jeden zakładnik za brak helikoptera na sześćset sekund. Dodam tylko, że drogie panie nie chciały się na to na początku zgodzić, ale dziesięć minut to już chciały.
Ola.
Wybrać. Bo lepszego nie znajdziecie. Zablokuj akcję w grze, podanie do L S P. Co? Jak to blokuj? To nie mogę? Nie mogę? Dlaczego nie? Michu! Dlaczego mi to robisz? Dlaczego? No to dupa. Nie przyjmę podania. Czas na reklamę znowu, o nie.
G-klasa.
Tak. E, siema, siema. E, ja, wiecie, co bym na miejscu policji zrobił? Ale tak szczerze, szczerze.
O.
Napi- napisał do mnie i się umówił na jakąś konkretną datę.
No jak?
E, daliby, na, byśmy weszli na jakiś serwer, nie wiem, może na, nawet na testowy, za, za, zgodą, za zgodą administracji.
Twoja G-klasa?
I ja bym im pouciekał tym Camacho i by się w końcu nauczyli, jak kto ucieka tym Camacho. Bo w inny sposób no, ciężko. No ja tym Camacho jeżdżę całe życie, więc mam je wymasterowane.
Proszę?
Jaki pan ma nick na Discordzie?
Na czym? Nie rozumiem.
No, na Discordzie.
Ale co to jest?
No, aplikacja, na której jest serwer. Pisze się.
Nie mogę. Proszę? Jaki serwer?
Na, na Discord.
A co to Discord?
Niech pan sobie załączy aplikację, no. Tam się pisze.
A. No, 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 aplikację? No mam w telefonie.
Ale chodzi o taką prawdziwą.
Proszę?
Ale o, chodzi o taką prawdziwą.
No to mam w telefonie prawdziwą.
A.
Najpierw coś dla duszy. Ale klipa zapchana. No i teraz dobrze, tam słyszałem, że któryś z panów ma urodzinki, także no dobrze.
To Marek, to Marek.
Dobrze, no to wszystkiego najlepszego.
Panie Marku.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Ale przegłos. Sto lat, sto lat,
lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam.
A kto?
Kto ma wiedzieć, ten wie, bez imion.
I hopsa, i hopsa.
I do góry.
Hopsa. Tak się robi na urodzinach, he?
Poli, jak się czujesz?
To cię tak
Mieli szkolić, mi się wydaje.
O, jest
Uciekamy stąd, bo tu jest
Nie, nie. Co gorączki?
Ale-
Nie, nie, nie,
Co rączki?
Oglądamy, człowieku, ty.
Nie
No i co, panowie zamaskowani?
No kto jest zamaskowany?
Co ty robisz?
Chłopcze, co ty gadasz w ogóle do mnie, ty?
Dobra, pod, podnieś
Kto jest, kto jest zamaskowany?
Celuję do ciebie z auta ręce. Ręce.
Celuję do ciebie z auta. Aha, ciekawy jesteś. No co ty robisz?
Uspokój się! Ręce, ręce, nie, nie! Zostawcie go! Zostawcie go! Zostań, nie strzelajcie do niego! Idź sobie stąd po prostu, człowieku.
Dobra, spiąłcie go, spiąłcie go, spiąłcie go, spiąłcie. Szybko.
Prawa, lewa rączka.
Dobra, biegniemy po naszych, biegniemy po naszych jeszcze.
Ale ciekawy chłopiec, nie mogę.
Moi dossier, moi
Jeszcze się rozgląda, ty, dobry Marek.
Ciekawostka, ty.
Dobra, no dobra, bierz, wsiadaj jeszcze demon.
Ja pierdolę.
Nie, może jeszcze mu bliżej podjadę.
Wiemy mu, że mi nic, jeszcze ja poniosę ręce.
Nie mogę z chłopa. Oj, sorry.
Gdzie ty jesteś?
No o, mignąłeś mi dobrze.
No to dawaj do.
Co to kurwa?
To znikamy jak.
Zniknij to, kurwa. Siema.
Hello.
Zrób, zróbcie z nim dokładnie to, co oni zrobili z policjantami. Rozbroić i zostawić.
Robię, robię, robię.
Do zero.
Cześć, nie wysiadaj, nie wysiadaj nawet. Nie próbuj, nie próbuj, nie masz po co.
Zero zgłosza. Nie do zero.
Tylko nie wysiadaj, pamiętaj. No mówił ci, nie wysiadaj.
No, strzelaj sobie.
Odjedź, odjedź i ten, strzelamy, co? Strzelajcie tu do nich, nasze dwadzieścia.
Shot fire.
Możesz mnie wysadzić, jak chcesz.
Możesz puścić.
Wysiadam.
Czekaj, kurwa.
Jesko na naszej pozycji.
Jezu, co tu się dzieje?
Chuja widzę przez tą wodę.
Wszyscy suspect down.
David One do pojazdu.
dwadzieścia siedem na jeden.
Co tu się dzieje?
Ej, nic policją do niej gada, idiot. Zenitek! Zenitek, gadaj! Dostaniesz bana zaraz! Niepoprawne odgrywanie opisu.
Senitek, gadaj! Gadaj!
Zenit...
Co jest? Ej, co jest? Co jest?
Halo.
Halo, co tu się stało?
No, potknął się o kamień.
Maskę
Jeśli moje usta, oczy i zamykam buch. Ona posuwa figury szachowe, oto mój ruch. Kręci się jak pomysł, latuje mi to sus. Leci dym, leci ruch.